Pomysł się zrodził prawie osiemnaście lat temu i już wtedy po raz pierwszy na zajezdni autobusowej w Płaszowie kierowcy otrzymali indywidualne nagrody za swoją pracę. Ale oceniając ich pracę, braliśmy pod uwagę wiele czynników. Przede wszystkim dyspozycyjność, przede wszystkim kulturę osobistą, nieuczestniczenie w żadnym zdarzeniu drogowym, brak skarg. Tak bardzo e, miło zostało to przyjęte przez tą jedną zajezdnię, że po trzech latach, czyli już od piętnastu lat, prowadziliśmy e, odznakę lidera jakości, e, która dotyczy dzisiaj e, wszystkich pracowników. A drugą grupą od siedmiu lat próbujemy nagrodzić za niecodzienne zachowania.
Pomogłam pani, która się źle czuła na chodniku, wezwałam karetkę, udzieliłam jej takiej podstawowej pomocy i stąd to wyróżnienie. To było na dworcu w Krakowie podczas mojej przerwy śniadaniowej. Także zobaczyłam, że pani się źle czuje, nikt nie reaguje, podeszłam i udzieliłam pomocy.
Krakowskie Pogotowie Ratunkowe, które funkcjonuje od szóstego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, udziela świadczeń zdrowotnych, pomocy mieszkańcom Krakowa w stanach zagrożenia życia i zdrowia. A ponieważ działamy w tej części przedszpitalnej, w związku z tym współpraca z osobami, które udzielają pierwszej pomocy na miejscu zdarzenia, jest dla nas bardzo istotna. I stąd też nasza dzisiejsza tutaj obecność na uroczystości, gdyż chcemy podziękować tym pracownikom Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, którzy udzielali właśnie tej pierwszej pomocy.
No, w dwa tysiące piętnastym roku zostało podpisane porozumienie pomiędzy komendantem miejskim Policji w Krakowie a prezesem Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego i od tego momentu już tutaj staramy się nagradzać pracowników M P K w zakresie też naszej pomocy w różnego rodzaju przedsięwzięciach, czy to ujawnienie właśnie osób zaginionych, przede wszystkim to w tym zakresie, ale też ujawnieniu czy przestępców, czy, czy, czy też ujawnieniu wykroczeń.
Wracając na zajezdnię, będąc już faktycznie przy zajezdni, zauważyłem samochód, który stoi na światłach awaryjnych na środku drogi. Nie mogłem przejechać, nie zauważyłem w środku kierowcy. Po chwili rozejrzałem się i zauważyłem kierowcę, który dziwnie się zachowuje. W momencie, kiedy mnie zobaczył, chciał skoczyć do samochodu i odjechać. Widziałem, że się zatoczył, więc nie zastanawiając się, zaciągnąłem ręczny, wybiegłem z autobusu i uniemożliwiłem mu dalszą jazdę. A w międzyczasie przyjechało jeszcze kilku kierowców, którzy się zatrzymali. Bo oczywiście droga była zablokowana i wyciągnęliśmy kierowcę z samochodu.
Ja się nie spodziewałem, że zostanę w ogóle wyróżniony za takie coś, bo to jest normalny nasz zawód, ale dostałem po prostu za ostrzeżenie pasażerki, która znalazła się nagle na przejściu. Widziałem w lusterku, że na, zostaje wyprzedzany w danym momencie. Klaksonem ją oszczęgłem, ona po prostu zamarła w tym momencie. Podziękowałem. Ja myślałem, że mnie będzie ochrzaniać, za to się mówi. Ale po prostu inna pasażerka to zobaczyła i napisała na mnie, no tak naprawdę list, list pochwalny.